Kiedy patrzę na tego Caymana GT4 RS, to przysięgam Wam, że chce mi się płakać. Płakać mi się chce, bo Porsche wycofuje się już z takich samochodów, a tutaj jest 4-litrowy, wolny ssak, taki sam jak w GT3, ma prawie 500 koni mocy, maksymalny moment obrotowy przy ponad 6000 obrotów, a maksymalną moc przy ponad 8000 obrotów, bo kręci się do 9000. To są 20-calowe kute felgi aluminiowe, ale gdybyście chcieli kute magnezowe i do tego jeszcze hamulce ceramiczne, to za taki pakiecik trzeba dopłacić ponad 100 tysięcy złotych. Ale w sumie ja uważam, że nie potrzeba. Fani Caymanów i Boxsterów musieli czekać długie, długie lata, zanim pojawiła się wersja RS, a wszystko dlatego, że nie dało się upchnąć dużego silnika do tego samochodu. Dopiero stworzenie tego nowego silnika do GT3 sprawiło, że udało się wygospodarować odpowiednie miejsce tutaj, między innymi zmniejszając pojemnik na olej, bo to był największy problem. Żeby nie szorować splitterem po jakichś krawężnikach i tego typu rzeczach, można w opcji dokupić podnoszone przednie zawieszenie i bardzo Wam to polecam. Kosztuje prawie 14 tysięcy złotych, ale moim zdaniem warto. Wnętrze tej 718 jest mocno oldschoolowe. Stare rozwiązanie na kubeczki, którego bardzo mi brakuje. Analogowe zegary. Przecież to się już praktycznie nie zdarza. Tylko jeden mały wyświetlacz, wybierak do biegów w starym stylu, jeszcze z takim mieszkiem, kluczyk wkładany, a nie system bezkluczykowy. No i najpiękniejsza rzecz w tym samochodzie, czyli dźwięk. Wiecie, dlaczego ten logotyp tutaj to naklejka? No, żeby było lżejsze wszystko. To zawsze to parę gramów. A ta pokrywa z przodu karbonowa, czyli jednym paluszkiem tutaj jestem w stanie ją podnieść. W środku pojemnik na bagaże, w sumie całkiem duży, biorąc pod uwagę przód i tył, śmiało można się spakować na weekend, miejsca nie zabraknie. Spróbuję Wam pokazać całą ferię dźwięków z tego samochodu, bo on strzela, kaszle, trzeszczy, metaliczne dźwięki, głębokie, wszystkie możliwe, jakie są do wyobrażenia. Nie wiem, czy to wyjdzie, ale uwaga, słuchajcie.